A w Legiony Sława i Chwała, z tej strony H4nzi00 i witam was na pierwszym odcinku z Call of Duty Modern Warfare Remastered. Stwierdziłem, że nagram sobie wszystkie kody, których nie było u mnie na kanale. Także bez zbędnego przedłużania, nowa gra, zaczynamy. Giereczka jest oczywiście na maksymalnych detalach.
Good news first, the world's in great shape.
Dubbingu jeszcze wtedy nie było, ale mamy chociaż polskie napisy, nie?
We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and 15,000 nukes at stake.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East.
Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze skonfigurowane.
Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there.
Bo jak wiecie, mam nowy sprzęt.
Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
No i zobaczymy.
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection.
Jak coś, to komentarze są wasze. Co jest do poprawy.
His name's Soap.
Okej, dzień pierwszy, 6:30, Wielka Brytania.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Dobrze cię widzieć, no spoko.
You know the drill. Go to station 1 and aim your rifle downrange.
Co ta czułość jest taka dziwna. Czekajcie chwilę. No dobra.
Lovely. Now, shoot at the targets while firing from the hip.
O Jezu, myszka to nie jest moja mocna strona.
Now aim your rifle downrange.
Jak człowiek całe życie na padzie grał.
Now, shoot each target while aiming down the sights.
O Jezu, czułość muszę zmienić, ale to...
Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Mhm, jasne.
I want you to shoot the targets through the wood. Good. Now I'm going to make the targets pop up one at a time.
Mhm.
Hit all of them as fast as you can.
Ja pierdolę, ta czułość.
Proper good job, mate. Now go get a sidearm from the armory.
To jest pana dodatkowym ze zbrojowni.
Good. Now switch to your rifle.
Mhm. 1 lub 2, okej.
Now pull out your sidearm. Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Spoko.
Nice. Your fruit killing skills are remarkable. Captain Price wants to see you.
Kapitan Price, co cię widzieć. Dobra. Wskaźnik. Opcjonalny układ szkolenie z materiałów wybuchowych bądź granaty atomkowe. Chciałbym, ale nie wiem gdzie. Dobra, mniejsza. <clears throat> Wybaczcie za mój głos, mam trochę chrypę. Przeziębiłem się. Właśnie, o, tak to jest, jak niby jest ciepło, otworzy się okno na całą noc.
Tu mogę wejść? Nie mogę. No dobra. Dla testu w ogóle ten odcinek będzie 4K. Zobaczymy.
It's the FNG, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh?
Wcześniejszy sprzęt nie pozwalał mi na renderowanie filmów 4K.
How'd a muppet like you pass selection? Soap, it's your turn for the CQB test.
Mam nadzieję, że tutaj się zmieni wszystko.
Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds.
Maksymalnie 60 sekund.
Gaz holds the current squadron record at 19 seconds.
19 sekund, no nieźle.
Good luck. Climb the ladder over there.
Ej, dobra, a ty mi powiedz, mordo. Z tych materiałów wybuchowych bym chciał test. No dobra, to tego nie zrobię. Wejdź po drabinie. No dobra, wchodzimy.
Pick up that MP5 and 4 flashbangs.
Dobra.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1. After that, you will storm down the stairs to position 2.
Spoko.
Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position.
Dziwne, że poziomu trudności jeszcze nie wybraliśmy.
Grab the rope when you're ready. Go, go, go!
Okej.
Hit the targets! Position 2, go! Hit the targets! Flashbang through the door!
O Jezu.
Position 4, hit the targets! Position 5, go! Hit the targets! 6, go! Flashbang through the door! Hit the target! Final position, go!
Aha, chyba już miałem wyjść.
Sprint to the finish! All right, Soap, that's enough. You'll do.
No dobra.
Climb up the ladder if you want another go.
<clears throat> Nie chce mi się.
Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Wyjebane. <clears throat> A z granatów gdzie się robi szkolenie?
Gentlemen, the cargo ship mission is a go. Get yourself sorted out. Wheels up at 0200. Dismissed.
Z granatów bym chciał jeszcze. <clears throat> Oczywiście, że weteran. Aha. No to niezłe szkolenie sobie zrobiłem, nie? Nieźle, nieźle.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775. There is a small crew and a security detail on board.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
No spoko.
Baseplate, this is Hammer 2-4. We have visual on the target. ETA 60 seconds. Copy, 2-4.
Grafika dość ładna. W sumie to jest poprawiona wersja.
30 seconds, going dark.
No i tak jak mówiłem wcześniej, chcę nagrać wszystkie Call of Duty. No wiadomo, pominę tam jedynkę, dwójkę.
10 seconds. Radio check. Go to secure channel.
No ale ten Advanced Warfare, Ghosta,
Lock and load.
Green light. Go, go, go.
Infinite Warfare, no po prostu wszystkie kody, których nie było u mnie na kanale. Trochę ta paczka będzie mnie kosztowała.
Weapons free.
Bridge secure.
Hold your fire.
Ale no zobaczymy, nie?
Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over.
Roger that.
Squad on me.
Tu się ogólnie zbiera jakieś dane wywiadu. Szczerze nie wiem, czy będziemy to robić. Jak znajdziemy, to znajdziemy, jak nie, to nie.
Stairs clear. Last call.
O Jezu, jaki lamus ze mnie.
Hallway clear.
Masakra.
Sweet dreams. Crew quarters clear.
Sweet Dreams.
Move up.
Okej. Nie no, człowiek się w ogóle musi do myszki przyzwyczaić, nie? No mówię, cały czas jak nagrywałem, to nagrywałem wszystko na padzie.
Forward deck's clear. Green light on Alpha. Go.
Więc no.
Ready, sir.
Fan out. 3 meter spread.
Są tu jakieś chłopaki? Idę za tobą. Póki co czysto.
Got two on the platform. I see them.
Dwóch na platformie.
Weapons free.
Roger that.
Kogoś widzicie? <laughs>
Target neutralized.
No, dobra.
Tango down.
Chłopaki się tym zajęli. Ciekaw jestem w ogóle, ile te materiały będą ważyć. Tym 4K.
We've got company.
Ja niestety za dużo miejsca nie mam.
Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
Copy. Engaging. Bravo 6, Hammer's at bingo fuel.
Dobra, chłopaki już tam wyjaśnili.
We're bugging out.
No, miejsca za dużo nie mam, bo tylko 1
Big Bird will be on station for evac in 10.
Copy, Hammer.
terabajt, ale takie materiały pewnie dużo będą ważyły.
All cross-Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Zobaczymy.
Roger that.
Chyba będę musiał na bieżąco wszystko montować. Czego wcześniej nie robiłem. Przyznam się wam szczerze, bo nagrywałem zazwyczaj na zapas materiały. Gdzie ja polazłem, kurwa mać. No, szukam tych jebanych paczek. Wypuść mnie. Ja jebie. Dobra, puść mnie. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Tu. Czy tam? O, kurwa.
No. Ja pierdolę. Siema, chłopaki.
I like to keep this for close encounters.
Two right, mate.
Mhm.
On my mark, go. Check those corners.
Tu się wychylać można.
Check those corners. Clear right.
Coś nowego, nie?
Clear left.
Hallway, clear. Move up.
Ja pójdę tu. A, tu nie mogę iść. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. O, dobra.
Clear right.
Z prawej czysto, z lewej czysto.
Stairs, clear.
Kurwa, chodzę i szukam tych komputerków, nie?
Movement right.
Nie wiem, chyba nie będziemy się na tym aż tak skupiać, mi się wydaje. O kurwa. No tak, zapomniałem. Weteran, nie? Ej. No, bez jaj.
Tango down. Hallway, clear.
Ja pierdolę. Agresywni panowie są.
Check those corners.
Clear left.
Ready, sir.
Kałach.
Move up.
Kałacha to bym wziął zamiast pistoletu.
Stand by. On my go.
Tak mi się wydaje.
Standing by.
Tu nie wejdę. Tu nie wejdę.
Flashbang out. Go.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Tak chuja szczerze mówiąc co widzę. O, jest i laptop.
Squad on me.
No tangos in sight.
Forward area clear. Move up. Keep it tight.
Ja pewnie jakąś banię dostanę, co? O kurwa, tak myślałem. Dobra. Pierwsza wyjebka na weteranie.
Covered. Move up.
Squad on me.
No tangos in sight.
Forward area clear. Move up. Keep it tight.
Nieźle.
Zero movement. Gaz, right side.
I'm on it. Looks quiet.
Stay frosty.
To nasz, kurwa, co ta myszka tak loto.
No tangos in sight.
Masakra. Dane wszystkie, dobra.
Stack up.
Nie wiem, jak tą podkładkę sobie tu ułożyć, nie?
Ready, sir. Go. Clear left.
Lecimy, lecimy. No, przepuścisz mnie?
Move. Movement right.
Ale aim star ze mnie, nie?
Move up.
To kurwa nic nie widać czasami. Nie wiem, czy te detale jakoś hiper pomagają. Jak mam być szczery.
Forward area clear. Move. Clear right. Clear left. Stack up.
Te rozmazania
Stand by. On my go.
trochę to utrudnia niż pomaga.
One ready. Two ready.
Nie wszyscy kałachy mają, tak? Zgadnę. Będzie ich tam w chuj, co?
On my mark. Go.
Guzik mi się pojebał. Chciałem kucnąć. Aha, zajebiście. Zajebiście.
On my mark. Go.
No wchodź, wchodź, pierdolę to. No ci pojebało? Gdzie jeszcze? Gdzieś tam niby. No kurwa, on nie ma głowy? Jezus. No tam jest, no wiem, że tam jest. Pewnie mnie ujebie na strzała, nie?
Tango down. Report. All clear? Roger that. I'm getting a strong reading, sir.
Masakra.
In my
Want to take a look at this?
Czułość muszę zmienić, bo nie jest za ciekawe. No co tam mamy?
It's in Arabic.
Wszystko po arabsku.
Baseplate, this is Bravo 6. We've found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo 6. Two bogies headed your way fast.
Mhm.
Grab what you can and get the hell out of there.
Możesz tak nie napierdalać się latarką, dzięki.
Fast movers. Probably MiGs. We better go.
So, grab the manifest in the container. Move! All right, everyone topside.
No biorę.
Double time.
Jazda, nie?
Warcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir. Enemy aircraft inbound. Shit! They've opened fire!
O skurwysyn.
Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status?
Nieciekawie.
Bravo 6, come in, damn it.
Big Bird, this is Bravo 6. We're on our way out.
To kolory dziwne.
On your feet, soldier. We are leaving.
Albo mi się wydaje.
Get to the catwalk. Move, move, move.
Mhm, ciśniemy, ciśniemy.
Back on your feet. Let's go.
Kurwa, no postarali. Postarali się, jeżeli chodzi o grafikę w tej grze. Nie sądziłem, że to będzie tak dobrze wyglądać.
Come on, come on.
Lata to giereczka ma swoje.
Talk to Bravo 6. Where the hell are you?
Stand by. We're almost there.
Nie no, spoko.
Which way to the helicopter?
Zajebiście to wygląda.
To the right, to the right.
We're running out of time. Come on, let's go!
Keep moving.
Where the hell is it?
No ciśnij, ciśnij, ciśnij.
Jump for it!
Jazda. Zapnie.
Gotcha.
Gdzie na?
We're all aboard. Go.
Roger that. We're out of here. Baseplate, this is Big Bird. Package secured, returning to base.
No spoko.
Out.
Ale chyba wydaje mi się, że grałem w tego koda, ale no w wersji na pewno nie remastered, nie? No i elegancko. Spoko, spoko. No chyba to będzie już druga misja, także co? Zaraz skończymy. Tylko niech napisy przelecą. Wszystkie.
No, ale jak materiał wam się podobał, to zostawcie lajka, subika, komentarz. Komentarze jak zawsze są wasze. Piszcie mi swoje propozycje, co byście chcieli, żebym zagrał, bo mówię, no mogę zagrać teraz we wszystko, nie? Tak naprawdę i nie martwić się o detale. No ja chcę na pewno zrobić tego Call of Duty, w sumie wszystkie kody, które u mnie na kanale nie było. Zaczynając od tego. Później chyba jest Ghost, ale nie jestem pewny. No ale to sobie już później sprawdzę, co tam jest w kolejności. A no teraz to tyle z mojej strony, także dzięki za uwagę i do następnego. Elo!